Wynoś się. Ty też. Chcesz do mnie wrócić? Zabijecie cyniku. Szybciej. Dałaś ogłoszenie? Jeśli je opublikowali, zaraz je znajdziemy. To dodatek o polityce. Lepiej poszukaj tutaj. Nie opuszczę żadnej strony. Pomóżcie mi. Pokaż, Celino. Jest. Marino Caceres. Jeśli czytasz to ogłoszenie i chcesz spotkać się z córką, zadzwoń. Porozmawiajmy. Nie porzucaj mnie znowu. Uspokój się. Bardzo się boję. To niemożliwe. Nie szkodzi. Przepraszam, ale wstyd. Marino Caceres. Jeśli czytasz to ogłoszenie i chcesz spotkać się z córką, zadzwoń. Porozmawiajmy. Nie porzucaj mnie znowu. Mija. Co ci powiedział rewertę, tak czy nie? Że mam się z nim skontaktować. Jesteś tajemniczy. Diego. Chodź. Musimy pogadać. To ważne dla mojej kariery politycznej. Nie. Dlaczego? Cały Diego. Miło mi. Giovanni. To nie prośba. Chodź ze mną. Kończę szkołę i mamy ważniejsze sprawy niż twoja bzdurna kampania Jak to bzdurna? Ważniejsze sprawy Zobaczymy Alicja, czemu nie przesłałaś rodziców? Zmyśliłam to, żeby pana ratować przed Bustamanty. Szkoda, że nie mogę ocalić pana przed samym sobą. Co mam zrobić? Chętnie bym go kopnął, ale muszę się powstrzymać. Ani wy dlaczego? Bo wylecę z pracy. I może pan skakać jak mał na drucie. To wstyd. To jest wstyd. zwolnienie Madariaki byłoby niesprawiedliwe. Nie martw się o niego. Znajdzie inną pracę. Pan też. Lepiej nie mieć pracy niż godności. Proszę pamiętać: godność to najważniejsza rzecz w ludzkim życiu. Praca pojawia się i znika. A godność. Wszyscy gotowi? Makijaż zrobiony? Szybciej, macie 5 minut. Słyszycie? Przypodrój ją, bo się świeci. W porządku? Makijaż i fryzury gotowe. Koniec przygotowań. Serdeńko. Gdzie znajdę François? Jest zajęty. O co chodzi? Dzwonił do mnie. Powiedz mi, gdzie jest, a zaoszczędzimy czas. Spokojnie. Serdeńko. Nie stracisz ani chwili. Jestem koordynatorką. O co chodzi? Sorki, nie znam tu wszystkich. Kim jesteś? Wezwano mnie na pokaz. Sol de la Riva. Słyszałam o tobie. Zajmę się strojami i dam ci znać. Dzięki. Robicie makijaż? Hallo, halo, Mitch? Mam prośbę. Ten pokaz będzie transmitowany w kablówce na Fashion TV. Nagrasz mi go? Dzięki. Pa, serdeńko. Nie musiałeś szukać Mariny. Czemu? Dzwoniła? Mia się tym zajęła. Zamieściła ogłoszenie. Biedaczka. Jest załamana. Marino Caseres. Jeśli czytasz to ogłoszenie i chcesz spotkać się z córką, na pewno je przeczyta. Przegląda gazety. Ja wreszcie spotka się z matką. Nie zadręczaj się. Tak będzie najlepiej. Dla nich i dla ciebie ja zrozumie, że nie kłamałeś I Marina rzeczywiście porzuciła was oboje O ile powie jej prawdę Biedna Mia Promocja płyty w Miami wypadła świetnie Fani nie chcą dłużej czekać Powiedzmy o tym Mi i Miguelowi jak on się czuje? Nie najlepiej. Problem w tym, że nie pamięta wielu rzeczy. Da radę. Trzeba go tylko za wszelką cenę wyciągnąć ze szpitala. Byle szybko. Dlaczego? Mam dla Was drugą niespodziankę. Jaką? Załatwiłem Wam koncert w Stanach. Nie. Chicago. A co z kasą? Trzeba w końcu zacząć zarabiać nie, kiedy będzie ten koncert? Z tego co wiem już niedługo. Szykujcie się. Ale najpierw lekcje. Nie, już niedługo. Biegł się. Nie chcemy. Po to się chodzi do szkoły dla bogaczy. Wszyscy się strasznie grzebią. Oddzwonię. Chodź. Tu mi zrobią makijaż? Słucham? Makijaż? To niepotrzebne. Pokażę ci twoje miejsce. Szybciej. To tutaj. Mam to wszystko włożyć? Nie. Pomożesz projektantce. Cieszę się, że jesteś. Będziesz ubierać modelki. To pomyłka. Najpierw ją. Nie ociągaj się. Ale miałam robić coś innego. Odpowiadajcie jasno i zwięźle I niejaki na miejsce Michel pisz ładnie Nie życzę sobie żadnych gryzmołów Dopiero co pisaliśmy test Właśnie, Mendes Lopez Nie mam na czym pisać Róbcie co każę i żadnych pytań Ich <laughs>